Chodź, Eweryno. Teraz jesteś jedną z nas.
Nie. Nie, on mnie nie zapomniał.
Jeden chłopiec nie zdoła cię przywrócić. To koniec.
To na pewno nie koniec. Na pewno! Cześć, mamo. Kocham cię. Złota nić. No dalej, Taro. Jesteś najwyższą Eweryną. Nie jesteś już amatorką, słyszysz? Dotknięcie nici przywraca wszystko.
To gdzie idziemy na randkę? Co?
A więc to jest randka. <laughs>
Ta dziewczynka myśli, że może zmieniać nasze reguły. A na to nie wolno jej pozwolić.
Zatop się w kronikach Evermoor w Disney Channel.